Ty mały. Za małe?
Dobra, i tutaj mam e, młode nowozelandzkie czerwone. Mają dokładnie siedem dni.
Widzisz ja w ogóle?
Tak, widzę.
No, patrz co on robi.
No.
Ej, ty.
Jest ich pięć.
A wiesz co ten królik zrobił, ten duży?
Co zrobił?
Wszystko, wszystko gryzie i wszystko ym, tłucze.
Zaraz pójdę. No, on tak ma. <laughs> O.
I wszystko roznosi.
Właśnie z tych jednego musiałem odratować. Chodź.
No. Możesz go wziąć do ręki?
Opa. No nie, no na razie nie, no bo zapach, wiesz. Za jakiś czas.
Ej, ja widzę je.
Tak, zobacz.
No, widzę je.
Tutaj są.
Wszystkie.
Zimno im.
Gdzie one są w ogóle? A ten jeden ma, ma... Wszystkie mają takie małe uszki.
No. Także są śliczne. U- ładny kolor mają.
No, takie jak mama.
No.
Ej, ten królik za chwilę ci ucieknie.
Albo i lepszy.
Ej, patrz on... Ej! Mateusz!
Hmm.
Zobacz, ten ci wywalił szczotkę.
<laughs> Nic się nie stanie.
Teraz teraz.
Dobra. Idziecie do gniazda.
Bez zmarznięcia.
I jednego właśnie musiałem odratować, tylko nie wiem, który to był. Mniejsza o to. Ładnie się odchowują, to jest najważniejsze.
One bardziej idą głęboko, bo widzę.
No.
Same są lepiej.
Okej.
Teraz ty.
Zakryjemy, żeby było ciepło. Tak jak na początku, dla takich osób, które są początkujące, jeżeli widzieliście właśnie to, że mm, ja nacierałem sierść e, samice, to z tego względu, żeby po prostu młode e, nie miały innego zapachu, tak jak mówiłem.
E, tak jak już kiedyś mówiłem w, w którymś z filmów. E, są takie samice, które na taki zapach nie zważają, ale to już takie mocno mm, oswojone, ale są też takie, które właśnie, którym właśnie nie podoba się takie coś. Dlatego, dlatego lepiej zawsze jeść się nacierać i, i wtedy być tak ubezpieczonym w ten sposób. Dobra, i dziękuję za dzisiejszy film. Cześć.